To są bardziej samochód czy informatyka? Według mnie informatyka. Zatem ona podejmie mniej błędnych decyzji, ale no, kontrargumentem na to zawsze jest to, że no to ja bym chciał porozmawiać z kimś, kto zginie w ten sposób, tak? Którego zabije maszyna, tak? I w tym momencie zawsze będzie ten argument, a człowiek by zauważył, bo to jest argument nieracjonalny o tyle, że tego się nie da sprawdzić. Ale już były takie sytuacje, że samochody jeżdżące, mające pozwolenie na jazdę autonomiczną, krzywdziły pieszych i to tak, no nie wiem, system rozpoznawania na przykład rowerzystów, tak? To jest nowość od 2-3 lat wprowadzana najpierw w autach klasy wyższej, teraz niższej, więc czasami ten system po prostu nie działa, tak?
No właściwie trudno też na tą problematykę patrzeć tak z perspektywy samej statystyki, bo rzeczywiście te wszystkie systemy wspomagania i komfortu, i bezpieczeństwa jazdy w momencie, kiedy są wdrażane, no są trochę traktowane po macoszemu przez klientów, tak, kierowców takich niedowiarków, którzy twierdzą, że sami zareagowaliby szybciej, no ale przychodzi nam tu z pomocą nauka i okazuje się, że ta szybkość reakcji absolutnie przemawia na korzyść maszyn.
No i co? No i co wtedy, tak? <laughs> A tak, oczywiście, że tak. O tak. Mhm. To w ogóle nawet nie jest blisko kierowca tej szybkości reakcji.
Dokładnie tak. Natomiast chciałbym jeszcze dotknąć jednego tematu, bo wydaje mi się, że to trochę z tą autonomicznością, która pewnie jest pieśnią przyszłości, całkiem niedalekiej, ale to jest trochę tak, jak dzisiaj potencjalni konsumenci podchodzą do samochodów elektrycznych.
Ale takiej, nie powiedziałbym, całkiem niedalekiej.
Też twierdzą, że to jest raczej odległa przyszłość, że pewnie to ich dzieci, że te samochody się nie sprawdzają ze względu na pojemność baterii, że to jest dość utrudniony proces planowania takiej podróży.
Tak, myślę, że tak. Mhm. Bo to są mity w ogóle. Mhm. Zasięg.
Jak z tą elektryfikacją tak naprawdę jest? Czy to właściwie już weszło, tylko my jeszcze tego w Polsce nie czujemy? Czy coś się takiego musi wydarzyć niesamowitego na rynku, żeby rzeczywiście kierowcy przyzwyczajeni do silników termicznych podjęli decyzję albo przynajmniej przekierowali swoją uwagę w kierunku aut elektrycznych?
Muszą być dopłaty. Wszystko na to wskazuje, że bez dopłat się nie obejdzie. Problem jest taki, że są drogie. To jest tylko to.
Mhm.
Gdyby były porównywalnej cenie, to ja mówię, ja jestem zwolennikiem statystyki i zawsze będę ją, będę dzięki niej albo z jej pomocą argumentował, bo jeżeli do 30 km dziennie robi 90% kierowców w ogóle, no to znaczy, to tak jakby sobie kupić ogromne auto i jeździć nim samemu. No niepotrzebne ci jest duże auto, bo wozisz powietrze, jest to nieekonomiczne. Ludzie podejmują decyzje ekonomiczne, chcą być racjonalni i samochód elektryczny dla większości ludzi jest decyzją racjonalną. Problemem jest Są rosnące ceny prądu, niestety, albo nieekologiczne, bo jeżeli ktoś kupuje na przykład ekologiczny samochód, ale prąd jest produkowany jak w Polsce z węgla, no to co za ekologia?
Dokładnie.
I infrastruktura. Infrastruktura nie jest w stanie wytrzymać na razie tego poziomu ładowania, tak? Czyli na razie to jest bajka, sami producenci to przyznają, że to są auta jako drugie, tak? Mówimy o aucie elektrycznym, które jest jako drugie, ale oczywiście rozwój elektromobilności jest wymuszony no, ekologią jednak, tak? To jest ustawodawcy chcą ograniczyć emisje, w związku z tym stawiają nas, robią takie ograniczenia dotyczące silników i benzynowych, i diesla, i że po prostu tego się nie da spełnić. Pandemia jest dobrym przykładem, dlatego że biznes motoryzacyjny w tej chwili jest w gigantycznych kłopotach i jednym z pierwszych postulatów biznesu motoryzacyjnego jest to, żeby ograniczyć właśnie te normy, żeby je wydłużyć, tak? Czyli te normy inżynierom przeszkadzają, oni wiedzą, że nie da się zrobić, żeby <laughs> silnik palił tyle, ile palił. Ja się zastanawiam, czy gdyby nie środowisko, to w ogóle by była praca nad samochodami elektrycznymi. Jeszcze jedna rzecz dotycząca tych samochodów. Polecam każdemu, kto nie miał do czynienia, żeby chociażby korzystając z carsharingu, spróbował. Bo jest bardzo mało tak przyjemnych rzeczy, jak podróż samochodem elektrycznym.
To ja chyba rzeczywiście w stosunku do tej motoryzacji elektrycznej jestem ciut bardziej powściągliwy. Rzeczywiście testując takie samochody, czegoś mi brakuje. Przyznam szczerze, że nawet nie do końca potrafię określić czego, ale rzeczywiście czuję się taki trochę, jakbym podróżował w totalnej ciszy. Ten samochód nie brzmi tak, jakbym chciał, ale to jest być może temat na inną dyskusję. Ale dotknąłeś jeszcze bardzo istotnego zagadnienia właśnie tych wszystkich norm dotyczących emisji spalin. Jesteśmy praktycznie na etapie normy 6.3, tak, która no, definitywnie wpłynęła tutaj na producentów. Wszyscy wiemy, że rozpoczęło się to od downsizingu.
Mhm.
Spowodowało to oczywiście absolutnie zmniejszenie no jakby wytrzymałości tych wszystkich silników, które są montowane w samochodach, ale już dzisiaj dość głośno mówi się o normie 7.0, która będzie uzależniała moc silnika od ilości cylindrów, no i wprost ta moc silnika będzie po prostu reglamentowana.
To prawda. Tak.
O co chodzi z tą motoryzacją XXI wieku? Czy to jest jakiś w ogóle totalny nonsens?
Nie, nie jest to totalny nonsens, jest to wybór Ustawodawców, mówiąc wprost, polityków. Oni mają do wyboru albo smrodzić i jeździć V8-kami, albo jeździć elektrykami, albo samochodami, które w jakiś sposób to reglamentują i które nie będą truły środowiska. Oni stają po prostu po stronie nie kilku, czy kilkunastu, czy kilkuset pasjonatów motoryzacji, którzy lubią dużą moc, duży ten, tylko stają po stronie zwykłych ludzi, którzy nie chcą oddychać smogiem. Musimy się pogodzić z tym, że dla jednych brzmienie silnika V8 jest czystą poezją, a dla drugiego poezją jest poeta, tak?
Zbędną fanaberią, dokładnie.
A to zbędną fanaberią i przede wszystkim czymś, co truje, bo faktycznie no, wielkopojemnościowe silniki, czy starego typu silniki, to w ogóle no, nie ma o czym mówić, no przecież sami to widzimy.
Właściwie cieszę się, słuchajcie, bo to chyba jakaś taka wyjątkowa sytuacja, kiedy z ust dziennikarza motoryzacyjnego wybrzmiewa pewien apel w kierunku ekologii i czystego środowiska.
A to nie jest rzadkość.
<laughs>
Nie, nie, nie. Dziennikarze motoryzacyjni, mimo tej miłości do V8 i do samochodów z lat 70. i krążowników szos i silnika 5.7 Hemi, chcieliby, jak rozumiem, zachować to dla garstki pasjonatów, a jednak wydaje mi się, żeby świat był jednak troszeczkę zdrowszy i poza tym, tak jak powiedziałem, bardzo ważne jest to, żeby wsiąść do auta elektrycznego. Wówczas te wszystkie bzdury o tym, że to jest wolne, że to jest jakiś kłopot z tym, albo coś, to po prostu znika. To jest moment, to jest jak roller coaster, naprawdę.
Bardzo dziękuję, Marcin, za tą rozmowę. Jestem przekonany, że moglibyśmy jeszcze tak godzinami z Tobą o tej motoryzacji, ale dziękuję Ci podwójnie, ponieważ ta Twoja puenta dotycząca elektromobilności jest dobrym wstępem do tego, że chciałbym Was wszystkich zaprosić już 10 czerwca o godzinie 10 na naszej stronie na LinkedInie na taki webinar na żywo dotyczący elektromobilności zatytułowany Electric City, gdzie nasi eksperci podejmą wyzwanie zgłębienia tego tematu elektromobilności.
O tym tak.
Jak widać, to wcale nie jest takie proste zagadnienie.
O, jest niełatwe.
Tym bardziej Was do tego zapraszamy. Na dzisiaj bardzo dziękuję, Marcin, za tą rozmowę i polecamy się na przyszłość.
Dziękuję serdecznie.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.